Siemaneczko, ja jestem doktor i zapraszam na kolejny odcinek z Forzy Horizon 4 z DLC LEGO. Ogrywamy sobie dalej LEGO. Wpadłem na taki genialny pomysł, że pierw sobie ogramy całe LEGO, a później przesiądę się na dodatek DLC Fortune Island i sobie ogramy później ten dodatek, tak? A na zwykłym, tak jakby na zwykłej Anglii będziemy sobie jeździć online na live'ikach. Także wracamy do LEGO. Może nam się uda na tym odcinku zdobyć Ferrari. Kurde, to ja pierdykam, to niesamowicie chodzi. Wpadłem na pomysł taki jeszcze, żeby sobie tutaj zaliczyć Sprint North-South. Ograniczenie jest 1900, współczesne muscle cary. A, no to nie, to tego nie zrobię, bo to jest od mistrzostwa współpracy. Nie, no to olewamy to. Na razie pozaliczamy sobie zwykłe wyścigi, czyli lecimy dalej, podkrywamy sobie drogi. Nie chcę jechać muscle carem, bo nie mam go tak jakby w wersji LEGO. Tutaj gdzieś jest tablica skitrana. Pokazuje mi na mapie. Pyk, 3 na 25. Więc tą drogą dojedziemy sobie do tego wyścigu. Hops. No i dobra, pamiętajcie o łapkach, pamiętajcie o subikach, pamiętajcie o komentarzach, i zapraszam wszystkich nowych też na Discorda. No pomóżcie, wiadomo, nie? W rozwoju kanału. Jest już, pękło już 5,5 tysiąca subskrypcji, lecimy po kolejne, żeby dobić jak najszybciej do miliona. <laughs> Dobra, jesteśmy. Tor Plastic Flower, hops, startujemy. Hiperkarem lecimy. Lecimy. I pyk, zobaczymy, co tutaj przygotowali twórcy dla nas za wyścig. Będzie lekko. Jadę na padzie, nie jadę na kierownicy. Chociaż mogę spróbować. Uuu. Uuu. Bez doświadczenia to jest ciężko. O, ale wychodzi przodem. No jak mnie huknął. Dobra, zaliczyłem tą bramkę? No nie wierzę, nie zaliczyłem. Dobra, przesiadam się na pada. Koniec tych głupot. <laughs> Dobra, lecimy.
W ogóle poczekajcie, cyknę sobie zdjęcie standardowo, proszę bardzo. Trochę fur wpadnie. Pyk, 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 continue. I za mną jakie są auta, żeby wszystkie się załapały. Coś jest? Ale ślady zostawiłem. Ale burnouta zrobiłem. Bardzo Koenigsegg. I lecimy dalej. Nie, no to jest typowa arcade'owa, to nie będę się wygłupiał jeździć na kierownicy. O, jak mnie zepchnął skubaniec. No nie. Dobrze, że jest to przewijanie. No, gdzie? Nie tak daleko. Kurde, z dupy wyjdzie ten odcinek. Dobra, puściłem go. Ja pierdzielę, no cały czas mnie uderza. McLarenik przed nami. Trzeba ponabijać tych klocków troszeczkę. Wow. Cały czas się zachwycam tym, jak szybko tak... No tutaj czuć tą prędkość, kurczę, w czwórce. Naprawdę, no w piątce przegrałem już 2 lata ciągiem. I no i nie czułem tej prędkości tak jak tutaj, nie? No mam porównanie. Ale to... Ło! Ale ta fura zasuwa. Poleciały klocki. Fajny tor, fajnie się przekładają zakręty. Na pewno bym mógł grać na kierownicy, ale chyba nie 900 stopni. Trzeba było mniej zrobić stopni na kierownicy, żeby była szybsza reakcja, nie? Wiadomo, no bo na padzie człowiek sobie gra, no to jest ułamek sekundy, żeby kliknąć od końca do końca. Maksymalny skręt albo kontrę.
No to bym musiał zrobić z półtora obrotu, żeby mieć maksymalny skręt, nie? I mamy to. Przyspieszone, przyspieszone. Zaliczone. Miałem 170 klocków. Dobra, niech sobie to pozlicza wszystko. Miałem 170 klocków potrzebnych do Ferrari jeszcze. Już mamy 105. Więc myślę, że jeszcze z 4 wyścigi i będzie koniec. Tu mamy zaliczone, tu mamy zaliczone, tu mamy nieodkryte, tu mamy nieodkryte. Tu też są jakieś mistrzostwa, klasyczne rajdówki. To olewamy to. O, tutaj był wyścig też jeszcze, sprint. To dawajcie, wracamy się.
Turn around when it is safe to do so.
Ale nim targo.
In 400 meters, turn left.
Uuu, ja zapomniałem o tych rampach.
In 200 meters, turn sharp right.
Mówię, tak se skoczę. A tu jeszcze, kurde, jest takie przyspieszenie na tej rampie. Super.
You have arrived at your destination.
No i jesteśmy. Moment, to był moment. Lecimy. Bugatti. Serio, nawet nagrywając te odcinki, odnosić łatwiejsze, czy dobra. No. Grywając te odcinki, w ogóle aż się chcę grać dalej, w ogóle nie mogę się doczekać kolejnego live'ika z wami. Na razie mieliśmy tylko tego jednego testowego, nie? Ale mega mi siedzi ten klimacik. Właśnie Forzy czwóreczki. I te DLC-ki są też superanckie. Wyjeżdżamy z miasta.
<gasps> O, ja chciałem sobie ominąć, a tam kurde bramkę też przy okazji ominąłem. Dobra, to trzeba lewą stroną ominąć. Ale jaja. To akurat jest dobre, że jest w Forzie to przewija. Ach. Jeden tam się w ogóle trzymają się za mną, nie? Oni mi tu chcą zwiększać poziom trudności. Siedzą mi na dupsku. Ło. Ależ to zasuwa. Nie no, uczucie pędu w tej grze jest niesamowite. Albo chociaż może tylko w tym DLC Lego, no. Albo to jest tylko moje takie odczucie. <laughs> Ale no dajcie znać, czy macie takie samo. No dobra, liczcie klocki. Tyk. Tutaj już widzę jakiś widokowy. Punkt widokowy. Zobaczmy sobie. Jeszcze tutaj chyba nie byłem. Pokaż. Ale je.
Thank you for flying LEGO Airways. Before takeoff, please ensure your seat is fully assembled and your LEGO Shark is stored safely in the overhead compartment.
Cały terminal, proszę bardzo. Ej, no fajne, fajna, fajna sprawa, naprawdę. Za to też dostanę klocuszki. Odkryte punkty widokowe 3 na 5. Jak tutaj nam wychodzi? Ej, mamy już Ferrari. A, zbierz 45, dobra. Coś tu się jeszcze odkryło? Nie. No dobra, mamy tutaj ten tor dragowy, ale to myślę, że go sobie na przykład spróbujemy później tym Ferrari przykładowo. Na przykład. Gdzie my tu jesteśmy? Jakieś przełajowe. Tu mamy zaliczony. Tu są nieodkryte. Tu jest zaliczony, no to jedziemy tutaj dalej sobie prosto. I zaliczymy sobie ten.
A! Kurde, jak ja pominąłem ten? Dobra, cofamy się. No to ten se zaliczymy. Ops. Solo. I tutaj zmieniamy samochód LEGO Speed Champions. I wybieramy miniacza. Proszę bardzo. Mamy rajdowe potwory. Wybierz. Oczywiście mini. I zobaczymy. No nie mogę się doczekać w ogóle, jakie będą fury następne do odkrycia. Wiem, że na pewno będzie McLaren. Ten z wejściówki w ogóle ten... Bo tam było na filmikach nawet chyba, nie? Jak tam z tego wstępu gdzieś. Uuuu, ale power slide'a tutaj wytrzasnąłem. Gdzie oni jadą tam? O, ale dociągnąłem go na ręcznym, kurczę, do tej bramki. Ty, fajnie jadą te drivatary, że w ogóle nie jadą tak typowo wyznaczoną drogą, linią przejazdu, tylko jadą swoją drogą w ogóle. A, więc miałem zrobić zdjęcie sobie. Proszę bardzo, robimy. MG Metro, proszę bardzo. Tam na tył już się nie będę cofał. O, po tym lotnisku jeżdżę. Mega fajnie to jest wszystko zrobione. Nawet w ogóle te odbicia tej nawierzchni, której teraz jadę, że niby są te gładkie, gładkie klocki, nie? Ale one i tak się delikatnie tak świecą, jest odbicie w nich. Uuuu, ale szeroko poszedł.
Ciekawe, czy jeszcze są ludzie, którzy systematycznie ogrywają playlisty, na przykład w Forzie Horizon 4, czy już olewają, bo wiadomo, bo po tylu latach, no tak jak ja na przykład, no ogrywam sobie playlisty w Horizon 5 na przykład, nie? Gram od 2 lat. Tak naprawdę mam zrobione wszystko i wszystkie auta, ale no dodają cały czas nowe, więc po prostu chcąc nie chcąc, muszę robić playlisty co najmniej na 20-40 punktów, żeby zdobyć te nowe auta w grze. Ale no nie wiem, jak jest z Forzą, no wiadomo, już pewnie chyba nie dodają nic nowego, więc tak jakby nie ma sensu już robić playlist. Ale jestem ciekaw, czy jeszcze ktoś robi, czy w ogóle są ludzie, którzy dopiero na przykład też zaczynają swoją przygodę z Forzą Horizon 4, tak jak ja, więc piszcie w komentarzach. I czy w ogóle no ogrywają playlisty. Wiadomo, nie będę się brał za te playlisty i tam strugał jakiegoś...
I think I've done it. The F40. I think it's finished. I mean, I followed the instructions. It sure looked like an F40. Come down here and pick it up.
Już?
See for yourself.
Ej, no to bierzemy się, kurde. Mamy chatkę, ale jeszcze jeden wyścig chciałem zaliczyć. O, tutaj są te skrzyneczki takie. Te różowe. One tam chyba mi nabijają więcej tych... No dobra, dobra, jadę. Jadę pod chatę. Jadę odebrać to Ferrari. Myślałem, żeby zaliczyć jeszcze ten wyścig jeden.
In 400 meters, turn left.
Przełajowy, który jest po prawej stronie teraz.
Turn left.
A, pojadę. Na Ferrari zaczekacie. Ferrarkę sobie zbudujemy na sam koniec i następne wyścigi pojedziemy sobie Ferrari w następnym odcinku.
Turn around when it is safe to do so.
Boże, jestem taki mądry. Zobaczmy sobie przełajówkę. Jeszcze nie jechałem przełajówki, więc jedziemy Rally Monster. Nie wiem, czy one się nadają w ogóle do przełaju. Wiadomo, do przełaju no to musi być jakiś jeep, wysoko zawieszenie, wszystko, żeby ładnie pracowało, skakało i tak dalej. No dobra, no widzę, że trochę wydm. Asfaltu na razie tu widzę jest sporo. O, mini. Dawaj, lecimy. To jest sprincik poprowadzony pewnie przez całą mapkę. Przez wszystkie jakieś tutaj możliwe tereny. Dobra, mamy tutaj już taki shooterek. Nie no, mini to idzie jak burza przez te wszystkie tereny.
Siema, wariacie. It's me, Mario. Jestem czerwonym, a tu jest Luigi za mną. Ja to teraz nie ma klocków na środku. Odcina 259. No zobaczcie, jak to się składa, ale jaja, wyrobiliśmy pięknie. Ale jak mi cisną, ja siedzą mi na... Nie! O, zaliczyło. Uuu, ale bajer. Nie no, teren zarąbisty zrobili. Ale mnie wystrzeliło, kurde. Zarąbisty zrobili do tego DLC. No mega petarda jest zrobione to DLC. Zróżnicowanie właśnie terenu, widoków. Pomieszane z tymi klockami. Wow, ale przycinkę walnąłem. Dobra, koniec. Ale to mini klei. A niech sobie zlicza. Powoli levelujemy. Ukończono. Dobra, gdzie był ten domek? Tutaj. No to robimy szybki skok do domku. Tutaj nie mam nic do zgarnięcia.
100 meters, turn left.
Nie, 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 nie. Chcę rozwalić te. No i lecimy. Idealnie. Na drogę. O, tablica! 4 na 25. Brrr, Baśka.
Turn around when it is safe to do so.
Pewnie mocno są pokitrane tablice wszędzie. Dobra, lecimy.
In 400 meters, you will arrive at your destination.
Takie kubki, kurcze, klocków jak leżą, z nimi coś się robi? Nie, to jest tylko element dekoracyjny. Nawet nie mogę tego rozsypać, wjechać. Dobra, odbieramy Ferrari. Kupcie się.
You have arrived at your destination.
Odbierz samochód, pyk. Może sobie zrobię jakiegoś print screena na miniaturę, będzie coś ciekawego.
See, it's got a little Ferrari badge and everything. <clears throat> Sorry.
Mamy Ferrari.
Serious racing machine. All yours.
Proszę bardzo, jaka fura. I otworzyć nie możemy nic. Wydeszek na dole, lampy. Ale fajnie jest zrobione, że te klocki... Czekajcie. Te klocki świateł są przyczepione tak jakby nie są równo, że za każdym razem te napisy są równo w poziomie, tylko są poprzekrzywiane. Pelunia, wloty, wyloty. No mamy tutaj, kurde. Proszę bardzo, jest Ferrareczka. Niezły bajer. Dobra, Ferrari odkryte.
Want to test it against the real thing? But where are we going to get a real Ferrari F40 at short notice?
Uuu, co tu mi się odkryło? Wyścig Lego Ferrari F40.
Oh yeah, Horizon. Ugh. Meet me here.
No to myślę, że będziemy mieli co robić w następnym odcinku.
Hey, Doctor. I asked the Horizon Tech team to update Anna. Anna can now pin brick challenges for you. Go on, try it out.
Dobra, dobra, dobra. Ręce podnosi? Podnosi. <laughs> Aż się przejadę kawałek. Uuu. O, klocuszki są. A, będzie potworek. Stawia go bokiem cały czas. Wow.
Wylądował. No dobra, kończymy ten odcinek. Już nie będę tutaj pajacował. W następnym odcinku sobie zrobimy tuning tego Ferrari, pojedziemy ten wyścig Ferrari. No i zobaczymy, co tam nowego nam się odkryje. W ogóle co ja mam teraz do zbierania? Zbieramy na warsztat. Klockowe wyzwanie Lego. 315 klocków nam będzie potrzebne. Więc nie wiem, czy tam uzbieramy w następnym odcinku. Ale w następnych dwóch na pewno. Strzałeczka. Do następnego, cześć.